Jeśli pogoda pozwala, to po fiordach pływać można kajakami albo kanu, ale jeśli jest tak wietrznie jak dzisiaj, to trzeba włożyć specjalny kombinezon, rozstawić stolik nad brzegiem, przywieźć ze sobą odpowiednie składniki i coś ugotować. Na przykład zupę, która już tutaj powoli zaczyna się robić. W tym garnku mam mianowicie wodę, różne z pozoru niejadalne rzeczy z dorsza, mianowicie głowy, ogony oraz kręgosłup i jarzyny. To jest norweska odmiana rzepy, zwana przez tutejszych Polaków jabłkiem północy. Tutaj jest obok cebula, marchewka, jeszcze liście laurowe, pieprz, sól i to będzie wywar. I przy pomocy tego wywaru oraz tego wszystkiego, co mam na stole, zrobię dla Państwa za chwilę dość przyjemną, mym zdaniem, zupę rybną. Rzut oka na składniki. To są filety z dorsza. W tym pudełeczku mam dorszową ikrę, lekko wędzoną. To bardzo przyjemna norweska rzecz. Oprócz tego będę potrzebował bardzo gęstej, kwaśnej śmietany, surowego, wędzonego boczku, proszku curry, ziemniaków, no i masła. I najpierw pokroję sobie w dość drobną kostkę boczek. Teraz będę musiał zrumienić bekon. On jest dość chudy, zatem do garnka jeszcze nieco masła. Podkreślam cały czas i podkreślać będę jakość tutejszego masła. Naprawdę jest przepyszne, więc pozwolą Państwo, że nie będę go wyjątkowo żałował. Zawsze daję bardzo mało masła, ale tym razem będzie go sporo. Bekon i on powinien się teraz zrumienić, a w międzyczasie zobaczymy, jak wygląda bulion rybny. Garnek z bekonem na ogień, a bulion, proszę Państwa, już jest prawie dobry. Ja go chyba mogę już z ognia zdjąć i zaczekamy, żeby się nam tutaj wystudził. Boczek jest rumiany idealnie. Na sam koniec procesu smażenia dosypuję tutaj curry. Proszę sobie nie myśleć, że robię potrawę hinduską. Narody skandynawskie żywią do curry przedziwną predylekcję i bardzo często można zjeść tutaj rzeczy właśnie zwykłym proszkiem curry podprawione, zwłaszcza ryby. Teraz, żeby to się nie przypaliło, natychmiast biegnę po sitko i muszę wlać tutaj, przecedzawszy wcześniej przez sito, ten rybny wywar. Oczywiście powinny się w tym znaleźć ziemniaki. Kroję je w kostkę i myślę, że one nie dłużej jak 5 minut w tej zupie będą się gotować. Zatem ziemniaki do garnka.
Proszę się nie dziwić, że nie wrzucam tutaj jeszcze tego dorsza, który spoczywa w misce, ale to są filety i one naprawdę nie będą się gotowały dłużej niż 3 minuty, a chodzi mi o to, żeby się nie rozpadły. Więc czekamy teraz kilka minut, aż ziemniaki zmiękną i będziemy obserwowali walkę człowieka z morzem, ale człowieka zmechanizowanego, człowieka wyposażonego w traktor, w przyczepę i w łódź. Dorsza wystarczy pokroić w kosteczkę, niespecjalnie drobną, i za chwilę na samym końcu znajdzie się w zupie. Proszę Państwa, ryba do garnka. Ten dżentelmen zbliża się tutaj, więc będę się bardzo spieszył, bo myślę, że chyba idzie na zupę, chociaż nigdy nic nie wiadomo. Podobno niektórzy Norwegowie mają niezwykłą awersję do dorsza. Zdarza się to bardzo rzadko, ale jednak się zdarza. Tak jak niektórzy Polacy nienawidzą schabowych. Podobno też coś takiego istnieje. Na końcu w zupie musi się znaleźć śmietana. Nie jest to śmietana Bedrzich, ale śmietana kwaśna. Ona podobno nigdy się nie waży, ale ja już widziałem tyle ważących się śmietan, że najpierw sobie ją tutaj w miseczce rozprowadzę i zahartuję. I za chwilę ją tutaj wleję. To się jeszcze powinno pogotować dosłownie sekundkę i wszystko będzie cacy, mam nadzieję. Proszę Państwa, zupa gotowa. Okazuje się, że ten dżentelmen norweski jednak nie lubi dorsza, bo sobie poszedł, ale powiem tym razem egoistycznie, tym lepiej, bo ona zapowiada się naprawdę sensacyjnie. Proszę spojrzeć, kawałeczki bekonu, kawałki dorsza, ziemniaki, wszystko lekko żółte od curry oraz niezwykle kremowe od tej śmietany, która rzeczywiście się nie zważyła. I jeszcze na wierzch drobniutki kleksik z wędzonej ikry. O właśnie. Proszę Państwa, to jest po prostu smak fiordów, również hinduskich, bo jest tu curry w środku. Ach, dużo, za dużo, ja wiem, to nie wygląda elegancko, ale przecież nie mogłem się, drodzy Państwo, powstrzymać. Jeszcze chrupiąca bagietka i znikam w norweskiej saunie. Ten domek, w którym się dymi, to jest sauna, a Norwegowie jako naród niezwykle zmyślny mają tam również stoliczek do jedzenia. Można usiąść w cieple i spożyć kraba z Kamczatki. Kłaniam się Państwu nisko i życzę Wam takich krabów, jak często tylko się da. Do widzenia.